Ale zbalastuj, zbalastuj! Prosto łódka cały czas. Ty luzujesz już teraz. Że jak wiedziesz, to ten. Bardziej dobrany grot, bardziej talia dobrana. O tak. Jak dojeżdżasz do boi, to wszystkie regulacje in-hull, Cunningham luzujesz, żeby tylko ci pozostał miecz. Przy odpadaniu luzuj grota od razu, wtedy łatwiej ci odpaść. Dużo spokoju, spokój, bo nie ma dużo wiatru. No ta była trochę gorsza od poprzedniej. O, radio, w dobrym momencie, tylko za nerwowo. Spokojnie, Bartek, tak cały czas na spokoju. Płynny ruch. Super. I przysiądź już na drugiej burcie. Nieźle, naprawdę fajnie. I obciągacz, obciągacz, pamiętaj o tym obciągaczu, mocniej. Nie puszczaj steru, bo cię tam kurde wymiecie kiedy. Spokojnie, Radeczku, pamiętaj spokój. Pełen luz. Luźno. O! O! Odpadaj, odpadaj! Już po drugiej stronie to dynamicznie. Slow motion. Szarpnij. Dobrze. I teraz dynamicznie. Odpadnij troszeczkę, żeby gazu nabrać. Super. Obciągacz wybieraj. Nie, nie luzuj tego obciągacza tak bardzo, bo...
Ten początek do samego przerzucenia żagla bardzo powoli. Płynnie. Płynność. Nad tym myśl tylko, żeby było płynnie. I już dociągnij. Dobrze. To było dobre. Teraz macie szansę pokazać we dwójkę, który lepiej zrobi tą rufę. To fajnie. Obydwie fajne. Ciągnięcia. Ale wejście na boje i wszystko bardzo płynny ruch i płynne koło wykreśla rzutką. I bliżej boi troszkę. Bo tu by ci wjechało parę łódek, zobacz. Grzesiu, o tym. Muszę się ustawić. <laughs> Dobre, dobre. To... Y, Radzio, co to miało być, powiedz mi? Na boi. Nie tam, w tamtej boi robisz rufę, a na tą wjeżdżasz? Przy boi robisz rufę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, Waldek. Świetnie wyjechałeś teraz. Gdyby nie moja motorówka, to byś go puknął, a tak to niestety zablokowałem cię trochę. Waldziu, tak nie może być. Grzesiek, końcówka dobra, środek fatalny. E, nie kreślisz tylko. Zbieraj dwoma rękami, Zbyszek! O, teraz Waldek tak i tak masz wjeżdżać na boje. Super!
Koło, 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 koło. Dobrze. I dwie ręce jadą. Ale ostrzyż też.